To jest XXI Katolickie Otwarcie Sezonu Motocyklowego.
Mieli i wierzę w to głęboko, że mają wielkie serca.
My możemy powiedzieć, że to już jest nasza tradycja i wpisało się do naszej historii, bo przecież 20 ponad lat tego, że motocykliści z całej Polski, ale też spoza granic naszego kraju przyjeżdżają, to jest wielki sukces.
Wrzućcie chociaż przysłowiową złotówkę do puszki. A więc część oficjalna za nami, rozpoczynamy muzycznie. Za moment przed Państwem zespół z Inowrocławia.
Ja akurat po raz pierwszy, ale narzeczony już któryś z kolei.
Trzeci albo czwarty. Zawsze dobra zabawa jest, nie? Nie pada tutaj przeważnie.
<laughs> Dobra pogoda.
<laughs> No, dobre jedzenie i fajny klimat. Można zjednoczyć, porozmawiać, wymienić <clears throat> jakieś spostrzeżenia na temat maszyn.
W porównaniu z innymi, no to jest sporo maszyn, nie? Tak jak jeździliśmy po niektórych innych, no to jest to naprawdę jakby, no robi wrażenie ilość.
Motocyklowa Grupa z Konina bardzo często wspiera charytatywnie zarówno motocyklistów, jak i chore dzieci. W dniu dzisiejszym chcieliśmy zasilić zbiórkę na rzecz naszej koleżanki Iwonki Bylewskiej, która walczy z bardzo ciężką chorobą. Ona już jest po dwóch przeszczepach nerek. Dodatkowo teraz zaatakował ją nowotwór. Bardzo serdecznie wszystkim dziękuję za okazane serce. Naprawdę jesteście wielcy. Każdy darczyńca, który wrzuci nawet minimalną kwotę, przyczynia się do tego, że Iwonka po prostu wyzdrowieje. Bardzo wiele motocyklistów, bardzo wiele motocykli. Jeżeli ktoś chciałby zacząć przygodę z motocyklem, to tutaj może wybrać sobie motocykl, którym w przyszłości chciałby jeździć. Może na nim usiąść, może zrobić zdjęcie, może porozmawiać z właścicielem, zapytać się, czy ten motocykl byłby dla niego. Bardzo zachęcam.
Wszyscy mówią, że czuje się ten wiatr we włosach i naturę, a ja po prostu czuję taką zwykłą miłość. To jest coś wspaniałego, to jest takie uczucie, w mojej ocenie to jest takie uczucie, którego nie da się opisać, to jest coś niezwykłego.